Na skrzyżowaniu doszło do zderzenia dwóch pojazdów, samochód osobowy marki Seat z samochodem osobowym marki Mercedes. Właściwie nasze działania głównie polegały na wydobyciu osoby uwięzionej w samochodzie marki Mercedes. Dosyć duże trudności, samochód dostał po prostu w bok, dlatego mieliśmy utrudniony dostęp aby uwolnić kierowcę. Kierowca miał uwięzione nogi przy użyciu specjalistycznych narzędzi hydraulicznych. Udało nam się tego kierowcę wydobyć z pojazdu. Akcja dosyć ciężka, ponieważ auto dosyć mocno zdeformowane. Mieliśmy tutaj trudności, bardzo mała przestrzeń kierowcy, któremu została na te nogi. Nogi były uwięzione, trzeba było działać dosyć precyzyjnie, ale udało się. Kierowca zabrany przez pogotowie.
Osoba poszkodowana i ewakuowana z samochodu.
Jaro! Bierz tego podpory.
No i dotąd jest próg normalnie, zobaczcie panowie, dotąd jest próg.